Jeden wiatr zimny, co mi się dostał pod prawe skrzydło płuc, wywiał wszystko, wydmuchał. Żeby przynajmniej coś zrobić ważnego, żeby choć trochę przeżyć siebie.
Poezję i piękno w codzienności, urok prowincjonalnych miasteczek i rozległych mazowieckich równin, jako jeden z pierwszych polskich artystów dostrzegł Maksymilian Gierymski.
Moja imaginacja mnie tyranizuje, dręczy mnie czasem niemiłosiernie, ale jej też winienem wszystko, co najmilszego zaznałem w życiu.
tysiąc osiemset czterdzieści sześć, dziewiątego października. Rodzi się w Warszawie w rodzinie inteligenckiej. tysiąc osiemset sześćdziesiąt dwa. Rozpoczyna studia w Instytucie Politechnicznym i Rolniczo-Leśnym w Puławach. tysiąc osiemset sześćdziesiąt trzy. Przyłącza się do Powstania Styczniowego. Ma tylko siedemnaście lat. Przez rok w powstaniu, w bojach, przemarszach, leśnych biwakach. tysiąc osiemset sześćdziesiąt cztery. Po upadku powstania rozpoczyna studia na Wydziale Matematyczno-Fizycznym w Warszawskiej Szkole Głównej. Kształci się w nowo otwartej tak zwanej klasie rysunkowej. tysiąc osiemset sześćdziesiąt siedem. Uzyskuje stypendium rządowe, wyjeżdża do Monachium. Polecony przez Juliusza Kossaka nawiązuje kontakty z grupą polskich artystów. Zostaje przyjęty do Królewskiej Akademii Sztuk Pięknych. tysiąc osiemset sześćdziesiąt osiem. Zostaje członkiem monachijskiego Kunstvereinu. tysiąc osiemset sześćdziesiąt dziewięć. Prezentuje swoje obrazy na pierwszej międzynarodowej wystawie sztuki w Monachium, wzbudzając zainteresowanie publiczności oraz europejskich marszandów. tysiąc osiemset siedemdziesiąt dwa. Otrzymuje złoty medal na wystawie w Berlinie za trzy wystawione obrazy: Zima w małym miasteczku, Rewizja nocna, Przejażdżka konna w lesie. tysiąc osiemset siedemdziesiąt trzy. Prezentuje sześć obrazów na wystawie światowej w Wiedniu. Od roku tysiąc osiemset siedemdziesiątego trzeciego z powodu choroby płuc przebywa głównie w miejscowościach kuracyjnych, w tym kilka miesięcy w Rzymie. tysiąc osiemset siedemdziesiąt cztery, szesnastego września. Umiera w Bad Reichenhall w wieku dwudziestu ośmiu lat.
Patrząc na jego obrazy i myśląc, że go już nie ma, doznaję wrażenia, jakby jakaś nadzwyczaj interesująca rozmowa została nagle przerwana w pół wyrazu. Stanisław Witkiewicz.
Najdrożsi mi rodzice, otóż i jestem u celu moich dążeń tymczasowych w owych Atenach dzisiejszej sztuki, tyle osławionych przez podróżujących artystów i amatorów. Wszędy, dokąd okiem rzucić, widać wybitne piętna tego charakterystycznego grodu. Wszystko tutaj tchnie sztuką i żyje z nią w najściślejszych stosunkach. Pracuję w akademii, gdzie zaraz po przyjeździe przyjęty zostałem do sali antyków. Tu dopiero poznałem, jak wiele mi jeszcze brakowało. Ja, co byłem najlepszym rysownikiem w warszawskiej szkole rysunkowej. Tu, po rozpatrzeniu się, poznałem, że nic a nic nie umiem. Polacy malarze mieszkają w bliskości siebie, na jednej prawie ulicy, co daje możliwość częstego się ze sobą widywania. Od czasu, jak pracuję w atelier, ciągle jesteśmy razem z Brandtem, Kurellą i całym wreszcie kółkiem artystycznym, które tu ma pozór niejako kolonii artystycznej polskiej. Tego u nas nie ma w kraju i nigdy podobno nie będzie. Ciągłe ocieranie się z artystami, nieraz znakomitymi, wspólne uwagi i rady przyczyniają się wiele do ciągłych w sztuce postępów. Myśmy spędzili tu wilię w gronie kolegów, z którymi najbliżej żyjemy, a tymi są Brandt, Kurella, Chmielowski. Chmielowski to tęgi chłopak i najbliższy mój przyjaciel. Maluje on teraz w moim atelier, gdziem mu po wyjeździe Kossaka miejsca odstąpił. Czy ja mogę powiedzieć, że nic moralnie nie winien jestem Chmielowskiemu? Czy nie wpłynął on na moje wykształcenie się jako człowieka, jako artysty? Czy bez niego byłbym tym zupełnie, czym jestem?
W tej chwili, pijąc herbatę, chwytam przez otwarte okno mego pokoju rozkoszne dźwięki Lohengrina, na falach łagodnego wiatru przyniesione z sąsiedniego pokoju. Och, cudowna to muzyka! Pod jej wpływem, jak pod zapachem miliona kwiatów, upajam się i słabnę. Działa ona na mnie jak narkotyk. Gram teraz w wolnych chwilach, to jest w chwilach, gdy mi pędzel już posłuszeństwo wypowiada, Chopina etiudy. Znałem niektóre z nich dawniej, ale nigdy nie grałem. Teraz, z bliska poznajomiwszy się, przepadam za nimi. Mam obecnie bardzo ładne, a niedrogo wynajęte pianino, które umieściłem w atelier moim. Przyjemnie jest czasem oderwać się od roboty i zabrzdąkać sobie. Z obrazów moich, jeżeli co mówi, to muzyka. Tym razem chcę ojcu zakomunikować przyjemną wiadomość. Miałem tu tydzień bardzo szczęśliwy. Wpłynęło mi do kieszeni tysiąc guldenów. Jak wspominałem, mój pojedynek znalazł kupca. W przeszłym tygodniu odbyło się posiedzenie tutejszego Kunstvereinu, na którym kupiono mi obraz szwoleżerów bawarskich w marszu za trzysta guldenów. Nareszcie w sobotę odbieram list pieniężny z Wiednia, w którym donosi mi tamtejszy sekretarz Kunstvereinu, że cesarz Franz Józef kupił mój obrazek jeszcze w lecie malowany, huzarzy austriaccy na flankierach, za cenę dwustu guldenów. Dwieście guldenów same w sobie dobre, ale że cesarz kupił, to tym lepiej. O tym zakupie cesarza ogłoszą zarazem dzienniki wiedeńskie, co na moją opinię w Wiedniu bezwarunkowo dobrze wpłynąć musi. A w ogóle dobrze mi bardzo idzie. Jestem doskonale usposobiony do roboty, a zamówień mam aż nadto. Ceny moich obrazów popodnosiłem drugie tyle, a płacą i proszą jak o łaskę. Żal mi tych obrazów, które przedtem malowałem, bo je mieli oglądać ludzie, dla których sądziłem, wszystko co w nich dobrego, obcym, niewidocznym być musi.
Jeżeli o czym wątpiłem, to o tym, aby ta strona wewnętrzna moich obrazów dla kogo była widoczną. A zdziwiłem się dopiero, czytając i słysząc Niemców, główny nacisk na to właśnie kładących, co zdawało mi się dla nich nieczytelną powinno być literą. Sądziłem, że sztuka otwiera wrota do świata w pojęciu ogólnym, towarzyskim, a ona go zamyka lub sprzed oczu usuwa. Natomiast sztuka otwiera ci świat drugi. Ten drugi świat to atelier. Poza nim nic nie ma. Szczęśliwi są dyletanci, ale też żaden z nich porządnym nie będzie artystą.
Aleksander Gierymski do Prospera Dziekońskiego. Max chory leży w łóżku na zapalenie błony brzusznej już od dwóch miesięcy. To jest od czasu naszego tutaj przyjazdu. Na trzeci dzień po przybyciu do Rzymu położył się do łóżka. Pieniądze wychodzą, a pracować nie może. Pojmujesz, że mnie praca także nie idzie sporo, a u mnie pieniądze już u schyłku. Nie wychodzę nigdzie prawie, bo nawet obiad i kolację jem w domu, resztę czasu przepędzam w atelier. Przy Maxie jest siostra miłosierdzia, której opieka jest mu bardzo potrzebna. Ani służący, ani ja, któremu czas jest tak drogi, nie moglibyśmy jego potrzeb zaspokoić.
Człowieku, póki zdrowym jako tako jesteś, póki masz sił trochę, póki młodym jeszcze, albo choćby nawet niezupełnie już młodym jesteś, ale czujesz krew w żyłach, nie trać dni tych, co mijają i w tył uciekają, jak drzewa i domy, gdy z okna wagonu na nie patrzysz. Zaledwieś je spostrzegł, już nie ma i nigdy nie zobaczysz.